Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ten film się zaczyna dosyć nietypowo, dlatego że mój wieloletni kolega, który zazwyczaj mi to podmontowuje te filmiki, wyjechał do, co tu kryć, do Wietnamu. No, podobno ma wrócić. No ale póki nie wróci, to ja będę tak sam jakoś kombinował, nagrywał te filmy dla Państwa, żebyście Państwo nie tracili. Ja sobie uprzytomniłem, że mimo, że nagrałem już chyba sto siedemdziesiąt tych filmów, to że ja się nie przedstawiłem. Znaczy, ja wiem, że Państwo wiedzą, jak ja się nazywam, tylko chodzi mi o to, kto ja jestem, co ja robię i tak dalej, prawda? No więc powiem tak, jestem satyrykiem i tym satyrykiem zostałem w wyniku niezgody, bo ja chciałem być aktorem. Niestety matka się nie zgodziła, potem chciałem być tancerzem, ojciec się nie zgodził, potem chciałem być inżynierem, matka się zgodziła, ojciec się zgodził, Politechnika się nie zgodziła. No więc, no dlatego zostałem satyrykiem. A satyryk to jest istotny zawód. Proszę Państwa, my wymyślamy te żarty, które sobie opowiadają dla rozluźnienia głowy naszych państw, prawda? Czy, czy nawet y, normalni ludzie. Mnie zatrzymała jakaś policja drogowa i, i ten policjant mówi: o, <laughs> pan satyryk, no pan powie jakiś żart. No więc ja sobie przypomniałem, że znam taki żart o policji drogowej. Rzecz się dzieje w Ameryce. Amerykański policjant zatrzymuje kierowcę podejrzanego o popełnienie jakiegoś przewinienia i mówi: proszę pana, ja nie mogę panu kazać dmuchać w nic, bo to powietrze jest pana własnością. My mamy taki, taki szablon, wie pan? I, i teraz tak, jak pan, ja pan powiem jabłko, pan powie śliwka, ja powiem panu gruszka, pan powie pomidor, prawda? I ja tu mam taki schemat i na podstawie tego schematu potrafię określić, ile pan ma promili we krwi. Gotowy pan jest? Gotowy. Proszę bardzo. Jaguar, februar. No ja to powiedziałem i w tym momencie zorientowałem, że ten policjant chyba nie bardzo rozumie, co ja mówię. I, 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 i przypomniałem sobie natychmiast drugi dowcip taki, że też policja zatrzymuje mężczyznę i mówi: proszę pana, prawo jazdy. On mówi: co, co, co prawo jazdy? Co, co prawo jazdy? Dopieroście mnie odebrali, już żeście zgubili? No to ten żart zrozumiał. Więc my mamy, my satyrycy musimy czasem tłumaczyć żarty. To nie jest łatwa sprawa. Na przykład taki jest żart, że dwóch mężczyzn rozmawia i jeden mówi: odkąd kupiłem żonie pierścionek z brylantem, przestała się do mnie odzywać. Dlaczego? Spytał ten pierwszy. A on mówi: taka była umowa.
No i teraz, jak wytłumaczyć komuś, kto nie, nie wie, o co chodzi, o co chodzi? No więc to nie jest łatwy chleb być satyrykiem, proszę Państwa. I ja właściwie na tym chyba powinienem zakończyć ten film. Ostrzegam, że zakończenie też może być niespodziewane, <laughs> bo ja nie wiem, jak ja sobie dam radę z zakończeniem tego filmu. W każdym razie powiem Państwu na razie, no, do zobaczenia za tydzień. Może już kolega wróci z tego Wietnamu.